Ciągnie słuchacza do lasu. Ciągnie słuchacza do lasu.
Proszę Państwa, od dzisiaj w każdą środę o tej samej porze będziemy udawać się do lasu i odwiedzać osoby, które wiedzą o nim najwięcej. Zapuścimy się w lasy te najbliższe naszym domom, ale także w rezerwaty, parki krajobrazowe. Będziemy mieli okazję zajrzeć do laboratoriów służących swoją wiedzą leśnikom i, i przedstawicielom innych zawodów z lasami e, związanymi. Jednak teraz będziemy rozmawiać o etosie zawodu leśnika i o tym, jakie wyzwania stoją przed nimi współcześnie. No bo przyznajmy, że bardzo chcemy do lasu, chcemy mieszkać obok lasu, nam jest z lasem dobrze, ale czy pomyśleli Państwo kiedyś, czy lasom jest dobrze z nami? Z Wojciechem Fonderem, dyrektorem Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, rozmawia Julita Nobis.
W jaki sposób Pana zdaniem leśnicy opiekują się tym jedynym w swoim rodzaju dobrem narodowym?
Ja myślę, że opiekujemy się bardzo dobrze. Takie oceny nawet potwierdzane przez badania opinii społecznej uzyskujemy. I na pytanie, czy dobrze leśnicy dbają o przyrodę, odpowiedź siedemdziesiąt pięć procent z ostatniego badania była, że tak, że dobrze dbają. Przyjęliśmy zasady trwale zrównoważonej gospodarki leśnej. Mówiąc jednym zdaniem, skrótowo, to tak gospodarować w przyrodzie, wykorzystując racjonalnie oczywiście możliwości, jakie ona nam daje, żeby przekazać jej zasoby w możliwie nieuszczuplonym kształcie następnym naszym pokoleniom. Głównym naszym celem jest ochrona tej przyrody.
Zawód leśnika to jest zawód bardzo lubiany i chyba do tej pory wiele osób garnie się do tego zawodu, zwłaszcza chyba mężczyzn.
Uważam, że leśnik to nie jest tylko zawód, tylko powołanie, bo kiedyś, myślę, ten prestiż i znaczenie tego zawodu było znacznie większe niż teraz. Spójrzmy na ten czas przed wojną, to nadleśniczy, starosta i proboszcz to byli najważniejsi ludzie w, w okolicy, razem ze szlachtą, z hrabiami, na rauty jeździli, mieli własną służbę, mieli bardzo wysokie pobory, byli postrzegani jako ta elita, która tam na prowincji czy w terenie jest. Ona niesie pewne wartości ze sobą, nie tylko dotyczące zawodu, a jednocześnie leśnicy spełniali również rolę wojskową, bardzo poważną przed wojną. Przez to, że taki wysoki status społeczny był, to po wojnie ten zawód starano się zdeprecjonować i nas mocno osłabiono, rozbito. Ta ranga zawodu upadła i potem powoli, powoli się odbudowywała i teraz myślę, że już jest dosyć duża i leśnik również jest postrzegany jako taki zawód elitarny, może tak to w cudzysłowie można by było powiedzieć. Jesteśmy tylko jakby tą formacją, która jest przedstawicielem państwa. W imieniu Skarbu Państwa my zarządzamy tymi lasami, ale nie jesteśmy ich właścicielem.
Każdy ma swojego mentora, każdy się odwołuje do jakiejś takiej postaci w swoim zawodzie, którą ceni. Ja myślę, że ma pan w swojej pamięci jakieś osoby, które pan szczególnie ceni, jeżeli chodzi o historię leśnictwa czy lasów państwowych.
No tak, oczywiście. Takim mentorem, myślę, że nie tylko moim i nauczycielem i postacią, którą bardzo szanujemy, cenimy, to jest pierwszy dyrektor Lasów Państwowych, twórca zresztą Lasów Państwowych, Adam Loret, który był pierwszym naczelnikiem Zarządu Okręgowego Lasów Państwowych w Warszawie. Na Senatorskiej mieścił się ten zarząd, później przemianowany na dyrekcję, ale on również później został pełnomocnikiem rządu do utworzenia Lasów Państwowych i utworzył Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe, które powstały w dwudziestym czwartym roku. A ta dyrekcja warszawska, którą ja w tej chwili mam przyjemność i zaszczyt kierować, powstała w dwudziestym roku i należy do jednej z czterech najstarszych dyrekcji Lasów Państwowych w Polsce. To jest właśnie Warszawa, Siedlce, Radom i Lwów. I ten Loret zginął tragicznie w niewyjaśnionych do tej pory okolicznościach, bo razem z Archiwum Lasów Państwowych, ze swoimi najbliższymi współpracownikami został otoczony przez Sowietów w Puszczy Nalibockiej, to jest na Białorusi obecnie, i tam słuch o nim zaginął. On stworzył zasady, które właściwie mówiąc szczerze do tej pory obowiązują, główne zasady oczywiście. Kiedy on zaczynał, Lasów Państwowych w Polsce było poniżej jeszcze trzydziestu procent tylko. On potem poprzez wykupy i inne działania doprowadził, że przed wojną już tych lasów państwowych było blisko czterdzieści procent. Ponieważ jestem w tej dyrekcji, którą kierował dziesięć lat, to to zobowiązuje. W związku z tym staram się ze wszystkich sił i możliwości, jakie posiadam, żeby tu w tych lasach działo się również dobrze.
To była, proszę Państwa, oczywiście dawka historycznych informacji. Za chwilę czeka nas krótka wycieczka do jednego z nadleśnictw blisko Warszawy.